Tak zwaną delirkią napięcia seksualnego, bym to nazwał.
O Jezus Maria, nie, nie.
Nie było. Mm, nie było, panie Paruwa, napięcia seksualnego ani emocjonalnego.
A my na tej wojnie... A to i tak nie tutaj, czekaj. Bo ja czytam tab tabliczki, ale widać, że ewidentnie siedzą tam. No ale to przepraszam. Jak siedzą, to co? To jest tutaj. Armory. O, jak najbardziej.
No pan nie może reagować no, po prostu na takie mm, zaloty.
Ja się tylko troszeczkę zastanawiam,
A my na tej wojnie ładnych parę lat.
sama dla siebie
Dzięki za suba.
Do domu. Kamery? No przecież mam hełm.
Witam żołnierza Pepo salute, ale że to już pół roczku umilania wieczorków Pepo wow, tyle wspaniałych ludzi i zawsze świetny czas na off Pepo wisz, dzięki Kuba za czterysta dwadzieścia
Smurf?
może możemy jakoś na jakąś konsultację.
pokhamp miłego wieczorku czacik Wendy Kiss.
Poczekaj, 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 poczekaj.
Na to pójdę.
Ale to tabuję.
Może nawet jakaś rozmowa z waszej strony z nią, cokolwiek, nie? Tak żeby...
Nie mamy papieru psychologa, do psychologa.
Nie macie policyjnego?
Mhm. O! A co tu leży?
Ja to behawiorystykę byków uczyłem na Uniwersytecie w Teksasie.
A zwierząt?
Byków rozpłodowych, tak.
Tam, tam,
To ja prowadziłem zanim do
A jak to działa?
tam, tam, tam.
socjalizacji.
Jak to działa?
Jak to działa? Byków rozpłodowych?
Zapładniał pan byki?
Behawiorystyka? Nie zapładniałem, tylko,
Paliłem konia.
Czy no byków to w sumie
że tak
Traj
nie. <laughs>
ruchem jest
znajduje pistolet.
Stymulował byka do byka.
Nie.
stymulacja, tak, do
Nie, to nie, to nie jest krowa.
Okej.
Bardzo ciekawe, bardzo ciekawe zajęcie.
No ja wiem, dlatego poprawiłam się.
Okay.
no, tak było. No, moi cztery krową stymulowałem do byków rozpłodowych Austin, Texas.
Traj znajduje długą broń.
Specjaliści, tak? Od wsadzania, yy, znaczy
Kurwa. Mhm, mhm.
Policyjny facet.
Nie, od
Stymulacji, stymulacji.
od stymulacji, stymulacji.
stymulacji i dużych zwierząt.
Ponieważ no, widział pan kiedyś prącie byka?
Traj znajduje ammo do długiej broni.
Nie, ale zakładam, że byłby
Gigantyczny, no jak pana usta.
o takie.
No, większe niż Isaac.
O! Pewnie.
Wie pan, ile krwi potrzeba do dostarczenia do takiego prącia?
Ja skąd to wiesz?
Nie wiem, panie Kapela.
Nie wiem, w szkole się uczyłem.
Zabiera ammo do długiej broni.
Pani ile trzeba krwi?
O.
Mhm, mhm.
Bardzo dużo. Więc żeby tak, taką ilość krwi dostarczyć do prącia byka, to potrzeba odpowiedniej stymulacji.
O, latarkę znajduję. Me zabiera latarkę.
Pomóc, dlaczego nie jest w stanie sobie pomóc? Jak sobie pomóc?
No i pomoże sobie.
Potrzebuje człowieka, który go postymuluje i wtedy ten byk, jak jest zestymulowany, jest w stanie
Potrze-
Dobra, ale generalnie, bo my tu przyszli...
zapłodnić krowę.
Potrzebuję swojego serdelka, rozumiem, no.
Ej, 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 wait, wait.
Znajduję lornetkę. Kurde, no lornety też nie ma.
Puściła na niego, a on na nią, a jesteśmy w temacie masturbacji.
Minus try znajduje bilet na... Dobra.
No, jak się pan Paruwa tutaj chce wykazać.
Znajduję bilet na wczasy.
Po wczorajszej same opowieści.
O, to nie biorę. Leży tutaj, ale nie biorę.
Wracać do tej rozprawy, bo...
Znajduję miłych adminów.
Na nią, chciała pana złożyć.
<laughs> Nie no, nie. No, przecież wiadomo, że byłoby nie.
Pan nie składa
<laughs> To po co mam robić try?
No to mamy...
Prosiłbym po prostu o, o to odnotowanie po prostu tego i zachowanie
żadnych...
Mhm.
tego w archiwach.
To mamy...
Czyli tak, czy mamy latarkę i ammo do długiej?
To jest...
Smerf da jedną, no bo przecież ile
To, ale to w ramach samoobrony.
Jeden do jednego, że tak powiem.
można da?
Samoobrony.
Kurwa, byłeś w aucie, to mogła zrobić tą maczetą.
Mm.
No i byłem w aucie, to maczetą mi szyby już rozbiła.
Nie no, wcześniej był w kościele, wcześniej był w kościele.
Try znajduje
Auto.
Jej nie
paralizator.
On jej nie rozjechał, tylko
rozjechałem.
Tak!
uszkodził jej chcieć.
Me bierze paralizator.
Kapela.
Nie chcę.
Trzymajmy się tutaj faktów.
Okej. I final boss, widzowie, został.
Ona jest
Ciebie tam... Słuchaj, ciebie tam nie było.
Try znajduje
Więc ty masz zeznanie o...
wcześniej, więc mi wystarczy.
Ale, ale, ale
Przecież ona ją chciała
pompkę.
dalej, ale dalej.
przejechać jeszcze dziesięć minut wcześniej.
O, nie ma.
Nie wiesz, czy chciała przejechać jego, czy on ją przejechał, to nie było.
<laughs> Szkoda. Tam, tam.
Więc nie mów faktów.
Opieram się, ale opieram
Dobra.
Ty się opierasz o zeznania.
się.
No nie ma R P G, przecież nie leży nigdzie na półce żadna komanda. Znajduję czołg! Tak! O mój Boże!
Co on mówi, tak? Tak.
Teraz trzeba by znaleźć...
No i dobra, no i tak, ale to nie mówię w takim razie, że nie
No,
Mm.
powinna psuja.
Briefing room to nie.
stwierdzenia fakt.
Chciałem usunąć kamery. Chociaż te kamery wskazują od góry, czyli <laughs> robią... To chyba i tak będzie wiadomo, że to ja.
Ja wierzę, święta.
Każdy ma swój fakt, to nie jest prawdziwe stwierdzenie, nie wiem skąd to wziął.
Restroom. Mhm, mhm. <laughs> Ja, ja powiedziałem, że tu jestem, a to, żeby mnie nie przypilnowali. Do domu wrócimy. Dobra. Czy tutaj są kamery? Traj, znajduję w tym pomieszczeniu komputer z kamerami. Tak, o kurde.
Dobra, ja sobie w kolejce poczekam jeszcze z godzinę lekko, to zapytam zawczasu, jaki motyw przewodni foty na główny tabloid dzisiaj?
No to chyba tutaj. Hmm. No oczywiście, że woda będzie dzisiaj robiona. Dobra. Oj.
Oj. Ciu, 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 ciu. Mhm, mhm.
Dzięki za suba.
Dziękuję za pięć miesięcy Kamilek i Czapcie.
Traj, udaje mu się usunąć nagrania. Tak! Ha! No jest. R N G wypykło. Pogers. Recepcja. Dobra, spokojnie, wyjdziemy normalnie. I idę, idę, idę ten. Idę to odłożyć. Aj. <laughs> Dobra. Jait. Ty, ale pa, nie ma komunikatu, że wysłałem załącznik. Znowu się zesrało. Smerf. Wypakowuję towar. Wypakowuję towar. Latarka. Paralizator. I amo do długiej. O Jezus. Dobra. Mhm, mhm.